Siemanderko wszystkim, z tej strony Monika z kanału Flamazing Girl. Słuchajcie, postanowiłam, że podejmę się wyzwania szpagat w 14 dni. Jest to po prostu jakiś hardcore. Generalnie wcześniej oglądałam już filmiki szpagat w 2 miesiące, co wydawałoby się bardziej realne, ale oczywiście ja jak to ja stwierdziłam, że pójdę na skróty, co tam, kurde, 12, znaczy 12, 14 dni, 2 tygodnie to jest idealny czas. Na pewno dam radę i jak się nauczę, to po prostu będzie czas. W sumie zawsze chciałam umieć szpagat, nigdy nie umiałam, nawet za dzieciaka. Mimo że byłam wysportowana, to jakoś chyba nie wystarczająco rozciągnięta. I nigdy nie umiałam szpagatu, więc stwierdziłam, że mam taki kaprys i chciałabym się nauczyć, a nuż mi się przyda do czegoś, na pewno do tańców mi się przyda, bo wiecie, mam taki wyrzut nogi, więc jestem w stanie tak nogę podnieść i wygląda to dosyć słabo, więc na pewno mi to nie zaszkodzi, jak się rozciągnę. No a czy się uda? No zobaczymy, zostańcie ze mną do końca filmiku. Aha, no i co powiem, dzisiaj jest mój trzeci dzień. Nie ma jakiejś tragedii, wam powiem, bo myślałam, że wiecie, po pierwszym razie, ola Boga, że będą zakwasy tragiczne, tu mnie tak miednica, wiecie, napierdzielała. Ale to tak, wiecie, 5 minut powiedzmy się rozruszałam i było ok. Na drugi dzień zero zakwasów, jak się właściwie stosujemy do tego, żeby nie przeginać, nie naciągać, nie spinać mięśni i oddychać, wdech, wydech, wiecie, nosem, ustami i tak dalej. To myślę, że to jest klucz do sukcesu, żeby faktycznie się zrelaksować i tych zakwasów nie będzie. Ale tak jak mówię, no, dopiero trzeci dzień, więc też zobaczymy, jak będzie dalej. Także zabieram Was ze sobą, kochani, no i życzcie mi powodzenia. Tak jest.
Siemka wszystkim, jest już właściwie siódmy dzień treningu, siódmy dzień rozciągania, także jestem w połowie. Czy 2 tygodnie będą wystarczające na zrobienie szpagatu? Obawiam się, że może to być w moim przypadku za mało, ale myślę, że to z tego względu, że wcześniej nie byłam rozciągnięta ani trochę, więc to wiecie, tak chyba nie da rady, aczkolwiek no, ten filmik na YouTubie, z którego korzystam, no ma to, że tak powiem, nam, znaczy zapewnia nam, że w ciągu 2 tygodni wykonamy szpagat, więc no zobaczymy. Ja nie tracę nadziei, nie poddaję się, dalej ćwiczę. Już widzę różnicę, jeśli chodzi o wykonywane ćwiczenia, zwłaszcza takie jedno, w którym ciągnę nogę. Wcześniej miałam problem, żeby w ogóle ją chwycić, łapały mnie skurcze, a teraz jestem w stanie normalnie ją złapać i pogłębić to dosyć nisko, także no jakiś tam progres jest. I słuchajcie, no na pewno jeśli 2 tygodnie nie wystarczą, to ja się nie poddam i będę działała dalej. Oczywiście mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć i mnie wspierać w tym wszystkim. No i co? Zaraz zobaczycie, na jakim etapie jestem teraz. Nagram właśnie takiego hiperlapsa, jak ćwiczę i no porównacie sobie, sami ocenicie co i jak. No i co? No i działamy dalej.
Witajcie kochani, zjawiam się po 14 dniach, odkąd rozpoczęłam moje wyzwanie, czyli szpagat w 14 dni. Jeśli chodzi o trening, na którym bazowałam, jest to filmik na kanale Trening Fitness. Prowadzi go Paula, bardzo sympatyczna dziewczyna, bardzo fajny, spokojny głos. Muzyczka, która jest w filmie, też pozwala się wyciszyć, także to jest super sprawa. Polecam Wam gorąco, zajrzyjcie do niej na kanał. Może też się podejmiecie takiego wyzwania jak ja. Polecam, polecam, zawsze to coś ciekawego. Jeśli chodzi o rozgrzewkę, bo tego Wam nie powiedziałam, przed takim rozciąganiem niestety musi być albo trening, albo jakaś solidna rozgrzewka, czego ja niestety, przyznaję się, bez bicia przez powiedzmy 5 dni w ogóle nie robiłam. Podeszłam do tego tak, wiecie, nalajcie, co tam moja, co będzie, to będzie, nie przesadzaj. No ale jednak było to konieczne, mogłam sobie zrobić krzywdę, uszkodzić sobie tu jakieś więzadła czy cokolwiek. Także kochani, jeśli Wy się tego podejmiecie, to miejcie to na uwadze, że to nie jest takie hop siup. U mnie to wszystko zawsze tak wygląda od, że tak powiem, dupy strony. Tak, smutne, ale prawdziwe. No i pewnie jesteście ciekawi, czy mi się udało. I muszę Was rozczarować, ale niestety nie. Ubolewam mocno, bo bardzo chciałam. I już powiem Wam, że 12 dnia już wiedziałam, że będzie lipa. Że to w ogóle no nie ma opcji. Minusem tych wszystkich ćwiczeń było to, że opierały się one głównie na pozycji na kolanach, co na dłuższą metę powiem tak, że kolana mi wysiadały i ciężko było mi wykonywać te ćwiczenia. Mimo wszystko nie poddawałam się, cisnęłam do przodu. I wiecie co? Nie poddaję się. Nie poddaję się. Znalazłam sobie kilka innych filmików na YouTubie. Szpagat w 2 miesiące, w 3 miesiące i tym podobne. I wynalazłam inne ćwiczenia, które są troszkę w pozycji stojącej, takie, które mniej obciążają kolana i dalej cisnę do przodu. I powiem Wam, że część z tych mięśni widzę, wykonując te ćwiczenia, widzę, że w ogóle nie jest rozciągnięta, także myślę, że w moim przypadku osoby, która po prostu o tak sobie wymyśliła, że chciała umieć szpagat, a wcześniej może nie była czynna jakoś mocno sportowo, znaczy sportowo, tańczę, to jednak wysiłek jest, ale jednak rozciągania brakowało i myślę, że w ciągu 2 tygodni jest to bardzo ciężkie do nadrobienia, ale oczywiście ja się nie zniechęcam. Dalej ćwiczę, kupiłam sobie nawet matę specjalnie I działam dalej. Oczywiście dam Wam cynka, jak mi się uda zrobić ten szpagat, może połączę, jeszcze Wam tego nie wrzucę na kanał, tylko poczekam, aż w końcu mi się uda, żeby Was tutaj zaskoczyć. Zobaczymy, sama jeszcze nie wiem, jaki będzie efekt finalny. Także trzymajcie za mnie kciuki. Tak, przyda się. Fingers crossed, tak jest. Do boju, Monia, go!